Halleluja! Witajcie wszyscy ludzie kochani. Witajcie serdecznie na moim kanale. Dzień dobry, Bóg jest dobry. To jest niezwykłe, jak objawienie Boga dochodzi do ciebie, objawienie Jego słowa. I to doszło do mnie dzisiaj, że Jezus Chrystus jest królem Izraela. Wielokrotnie w Słowie Bożym jest stwierdzenie, że On jest królem Judy, że jest królem całego Izraela. Zapytał go Piłat, mówiąc, to ty jesteś królem judejskim? A on odpowiadając, rzekł mu, to ty mówisz. To ty mówisz. Nawet na tabliczce miał napisane, że jest królem Judy, tak? Gdy został skazany w trzech językach. Wyrok. Za co został skazany? Za co? Za to, że jest królem. Że jest królem Judy. Natanael. Rzecze mu Natanael, skąd mnie znasz? Odpowiedział mu Jezus i rzekł, zanim cię zawołał Filip, widziałem cię, gdy byłeś pod drzewem figowym. Odpowiedział mu Natanael, Mistrzu, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś królem Izraela. A Jezus odpowiadając, rzekł do niego, czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, iż cię widziałem pod figowym drzewem? Ujrzysz większe rzeczy niż to. Fajnie jest zrobiona ta scena spotkania, pierwszego spotkania Chrystusa z Natanaelem w serii The Chosen. Bardzo mi się podoba ta scena. Gdy Natanael odkrywa, z kim ma naprawdę do czynienia. To jest fajnie zrobione w filmie The Chosen. Warto sobie obejrzeć tą scenę. Jezus Chrystus jest królem Izraela. Król Izraela ma stać na straży prawa i sprawiedliwości w Izraelu. Pobożny król Izraela. Bóg ogłosił, Ojciec, to jest Syn mój umiłowany, jego słuchajcie. To jest ten król, prawy król Izraela, według serca Bożego, syn Dawidowy. Wyobrażacie sobie, żeby on nie świętował sabatu, żeby łamał przykazanie dekalogu? Wyobrażacie sobie, żeby Jezus Chrystus coś takiego robił? To pomyślcie teraz, do jakiego zidiocenia dochodzi w głowie przeciętnego chrześcijanina. Jak idiotycznym, satanistycznym systemem prania mózgów jest chrześcijaństwo. Że doprowadziło ludzkość do takiego stanu spaczenia umysłowego, że ludzie nie widzą, że Jezus Chrystus jest królem Izraela. Niemożliwością jest, aby łamał przykazania Boże.
Czytamy o Chrystusie, według zwyczaju swego chodził do synagogi, świętował sobotę zgodnie z dekalogiem Bożym. Zachowywał przykazania Boże. Spytajcie przeciętnego chrześcijanina, mamy zachowywać 10 przykazań czy nie? Żaden rozsądny człowiek nie odpowie ci, że mamy łamać 10 przykazań. Musiałby być skończonym idiotą, żeby takie rzeczy mówić, ale i tak tacy idioci istnieją na świecie. I znam takich, którzy mówią, że dekalog nas nie dotyczy. Spaczenie umysłowe. Totalny obłęd. To jest ostry obłęd, który przychodzi na ludzi spaczonych w myśleniu. Jezus Chrystus jest królem Izraela, jest wzorem do naśladowania. Chrześcijanie twierdzą, że naśladują Jezusa. Zobaczcie, jak fałszywa, obłudna jest to religia chrześcijańska. Jak mogą twierdzić, że naśladują Jezusa, skoro świętują niedzielę i jedzą to, czego Jezus Chrystus nigdy by do ust nie włożył? Niech nie mówią, że naśladują Jezusa, to jest nieprawda. Są kłamcy, a wszyscy ci, którzy kochają kłamstwo i czynią je, będą spędzać swoją przyszłość w jeziorze ognia i siarki. Tak mówi Pismo Święte. Obudźcie się, ludzie, z letargu. Jezus przyszedł do Nazaretu, gdzie się wychował, wszedł według zwyczaju swego w dzień sabatu do synagogi, powstał, aby czytać. To jest król Izraela. Czy takiego Jezusa naśladujesz? Czy ludzie, których znasz jako wyznawcy Jezusa Chrystusa, naśladują ten aspekt Jego życia jako króla Izraela? Ludzie, obudźcie się. Druga Mojżeszowa, 20 rozdział. Dekalog. 6 dni będziesz pracował, wykonywał wszelką swoją pracę. Ale siódmego dnia co? Ale siódmego dnia szabat Pana Boga Twojego jest. Nie będziesz czynił żadnej roboty weń i ty, i syn twój, i córka twoja, sługa, służebnica, bydle twoje, gość, który jest między bronami twemi bramami. 6 dni bowiem czynił Jahwe niebo, ziemię, morze i wszystko, co w nich jest. Odpoczął dnia siódmego. Dlatego pobłogosławił Jahwe dniowi sobotniemu i poświęcił jej. Poświęcił dzień sobotni. Po co? Aby to był dzień zgromadzeń, kongregacji, zebrań Jego wierzących. I dlatego mamy, że takiego zwyczaju był kto? Jezus Chrystus był takiego zwyczaju. Wedle zwyczaju swego Jahusza Mesjasz chodził do synagogi i nauczał.
Podobnie apostoł Jezusa Chrystusa. Paweł zaś według zwyczaju swego poszedł do nich przez 3 sabaty, 3 soboty, rozprawiał z nimi na podstawie pism, wywodząc i wykazując, że Chrystus musiał cierpieć, zmartwychwstać. Tym Chrystusem mówił jest Jahusza Jezus, Jezus, Jahusza, którego ja wam głoszę. Jahusza Mesjasz. On jest królem Izraela. Ludzie, musicie zrozumieć, że mamy naśladować Jezusa Chrystusa. Jak wtedy ludzie nie rozumieli jego wypowiedzi, że zbóżcie tę świątynię, ja ją w 3 dni odbuduję, i szydzili z niego i nie rozumieli, co naprawdę miał na myśli. Miał na myśli świątynię swojego ciała. I to był znak autorytetu. Jaką masz władzę, autorytet. Dlaczego to robisz? Oczyścił świątynię z przekupniów. Kto ci dał prawo, żeby to robić? Jaki znak pokażesz nam, że wolno ci to robić? Powiedział, jeden tylko znak będzie dla was. Znak Jonasza. 3 dni i 3 noce w łonie ziemi. Zbóżcie tę świątynię, a ja ją w 3 dni odbuduję. Taki znak dostaniecie. Zbóżcie tę świątynię. Miał na myśli świątynię swojego ciała. Do dziś ludzie nie rozumieją słów wypowiedzi Jezusa Chrystusa, co on naprawdę miał na myśli. 2000 lat minęło, tyle czasu społeczeństwo ma, żeby sobie uzmysłowić, co naprawdę Jezus mówi, czego naprawdę uczy, że uczył Tory. Nigdy nie żarł świniny. Nigdy nie złamał przykazania sabatowego, chociaż mu to zarzucano, bo w sabat uzdrawiał, w sobotę. Jak chrześcijanie mogą mówić w przytomności umysłu, jak człowiek trzeźwo myślący, normalny, może twierdzić, że naśladuje Jezusa Chrystusa, kiedy notorycznie co tydzień łamie jedno z najistotniejszych przykazań w Biblii? Pierwsza świętość w Biblii to uświęcenie dnia sobotniego, już w ogrodzie Eden. Ci ludzie dookoła są jak zahipnotyzowani.